Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z God of War'a. Tak, dzisiaj po ostatnich dwóch, można powiedzieć, nieudanych niestety odcinkach. Dzisiaj pewnie po tytule już wiecie, wyruszamy do Muspelheimu. Jestem ciekawy, czy sobie poradzimy, bo Aha, starczyło w te deski huknąć młotkiem. Tutaj jeszcze zobaczymy na tej wysepce, czy coś jest. Jak nie, to najzwyczajniej w świecie już będziemy ruszać. Co jeszcze? Jeszcze musiałem uderzyć. Teraz mogę iść. Szkoda tylko, że nie mogę bardziej pozwiedzać ogólnie tych miejsc dookoła Jeziora Dziewięciu. Tam coś jest? Nie. A, chyba że to obkręca wszystkie naraz. Dokładnie. To bierzemy sobie to. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale chory jestem. Te wszystkie wejścia są takie podobne, że myślę, że już tu byłem. A to niemożliwe. O! Cześcik, ale to... Ja myślałem, że to jest mała wyprawa, to jest wielkie. Tu coś będzie. A jednak nie. Tylko w sensie myślałem, że jakiś wróg. Tu coś będzie, jakiś wróg, jak nic. To jest duży, duży obszar. No właśnie.
Dobra, walczymy!
Dobra, ale zmory. Zmór się nie boję. Jak o to chodzi? Co, koniec? Dobra. Mamy 3 runy. Widzę wszystkie 3 tylko. A, to chyba trzeba odsunąć i na tyle szybko. Raz.
To jest czasówka? To jest czasówka, o Jezus. Raz. Nie trafiłem, już przegrałem. Kurde, ciężkie to będzie, ty. Raz. Spokojnie. Nie ma co się śpieszyć. Aha, dobra. Ja muszę więcej razy to uderzyć. Teraz. Raz. Dwa. Proszę. Trzy. Dobra, nie było to trudne. Wystarczyło więcej razy uderzyć te kolce. Jabłko i dun, proszę, bo będę mieć życie. Jabłko i dun. I o ile się zwiększy pasek? Ty, dużo. Się zwiększył. A, to jest flaga. Myślałem, że jakiś most ten alfejmowy. Tu mamy coś jeszcze w ogóle? Tu mogę sobie przejść łańcuchem. Do tego, a to było niedostępne. No dobra. Aha. Tylko że tutaj nie wejdę i tak. Dobra. Jeszcze tam po prawej było wejście na górę, to na szybko pójdziemy i już wyruszamy do Muspelheimu. A konkretniej to był... Tylko czekajcie, nie ma tu nic więcej? Nie. Konkretniej to było tutaj. A do Fafnira myślę tak wrócimy na 5. poziomie może. Aha. Coraz dalsze rozwidlenia widzę. Aha, dobra.
Jeszcze chwila.
Ktoś jest za mną? No właśnie, tak myślałem. Na razie wiecie co? Na upiorze? Ej, nowe te! Atreusie, coś dla ciebie.
Uważaj, nad tobą!
Wiem. Na razie nie skupiam się na upiorze, bo te zmory mogą być denerwujące w trakcie walki. I mogą...
No przestań do mnie strzelać. Czy ja do ciebie strzelam? Nie, rzucam tylko toporkiem. <laughs> Uspokój się. Dobra, z głowy. Ale jeszcze upiór. Ale to będzie prostsze. Trafiłem? Trafiłem chyba. I kurde, nie zdążyłem <clears throat> wykończenia. Dobra, ale te upiory to już żaden problem nie jest, jak znamy na nich te. Często próbuję przyzwać zmory, więc powinniśmy mu tym przeszkadzać. Aha. Oj, jest ołtarz Jotunów.
Popatrz. Kolejny.
No właśnie, przecież jeszcze trzeba zniszczyć ten.
Lodowy gigant.
Tak jest.
Trym.
Szczwana z niego bestia.
To Mjolnir? Czy on ukradł młot Tora?
No, na chwilę.
Wielu z nich zginęło z rąk Tora.
Kto by pomyślał?
No Trym mądry nie był, ukradł mu, czyli Thorowi młotek i powiedział wszystkim: słuchajcie, albo jak dobrze pamiętam, to dacie mi Freję za żonę, albo ten młotek przypadnie. No i Loki był sprytny. Przebrał Thora za Freję i poszli tam razem. On był jej wasalem tam chyba, czy kimś. I no Thor w końcu się wkurzył tym udawaniem i zdjął szaty, pokazał, że jest Thorem i zaczęła się rzeź. Więc no. A tu możemy wejść? <clears throat> Chciałem iść do Muspelheimu, a widzę, że jedna wysepka zwiedzana i tyle nowości. Już mamy 8 minut nagrywania, a jeszcze nie wyruszyłem do celu tego odcinka. Symbol sprzeciwu. A co ja tu mogę wejść? Mogę. O! A właśnie, przecież ja szukałem w poprzednim odcinku tej szczeliny jak głupia. Przecież ja tą szczelinę chyba przeszedłem. Co ty, Atreusa, bijesz? Tchórzu, bij się ze mną. Dobra, trzeba wykorzystywać. Ledwo zdążyłem kliknąć. Wykorzystywać trzeba wszystko, co mamy. Starczy, żeby zdjąć jeden pasek, na szczęście. Nie dałeś mi czasu do reakcji. Chłopcze, uspokój się. Jak ty tym mieczykiem takie zawijaski Przecież kliknąłem. Spokojnie, walczyliśmy już z wędrowcem jeszcze raz, ja się nie poddaję. A czułem, że jak przejdziemy przez te drzwi, to będą kłopociki.
Tylko nie mam tego, kamienia życia. Czy jak to tam się nazywa, to co mnie odradza. I to może być duży błąd. Może zacznę od rzutu młotkiem? Tylko wyjmij. W głowę? Nie da się. Tam coś zrobiło w ogóle? Nic. Oż ty. Zaczynasz z nowego ataku, młody. To się nie jesteś młody, obstałem, że masz setki lat. Aha. Bo on mi nie da nawet go uderzyć. Dobra, ostatnia próba. Do 3 razy sztuka. Czuję, że z tym... No przez... A, nie tym. Czuję, że z tym wędrowcem to może być zabawa. Za długa, więc... W sensie nie chcę na kolejne 2 odcinki tego rozbijać. No obiecałem sobie, że pójdę dzisiaj do Muspelheimu i obietnicę dotrzymam. Już myślałem, że mnie sieknie od razu. Nie, ja już chciałem powiedzieć, że może na daleko powinienem próbować go wykończyć. Wiem. Ale na daleko może być błędem, bo zanim ja go na daleko obiję na tyle... Ty jeszcze bijesz! Jestem na 2 hity u niego. Spora szał. Odpalić. Nie używam nawet mocnych ataków. Nawet ich nie chcę używać. 2 i cofnij. Może czas na blok? Pora na blok. <clears throat> Atreusie, weź się. Jeszcze zmory tchórzu przyzywasz. No wtedy to były sługi Seidr, to było jeszcze gorsze.
Mogę już ruszać!
Najgorsze jest to, że ja cię nie widzę, chłopie. Dobra. O ty!
On szedł tyłem! Tak z tym mieczem przygotowany. No, dasz mi okazję do kontrataku? Nie.
Załatwię to!
No jaki parówkarz z niego, no. Masz w łeb z topora. Znowu!
Wybacz, jeszcze chwila!
Aha, bo on jest niezniszczalny. Ja myślałem, że mogę mu to przerwać uderzeniem.
Gotowy!
Nie. Pół życia ma.
Uważaj!
Za szybko unik zrobiłem. O, ale teraz nic nie przyzwał, patrzcie. Nie, gościu. Będę obok niego tuż. Bo może jak byłem na dalekim dystansie, to on coś przyzywał, co? Na szczęście ten jak te... No widzisz? Widzisz, tak idzie i zaraz zacznie się jego kombo chory.
Ostrożnie! Gotów, ojcze!
Dobra, już nie ma co więcej atakować. Bo już powyżej 5. Dobra, podbiegam jak najbliżej, bo... W sensie podbiegam jak najbliżej, bo nie jestem pewny, czy dystans nie zależy, czy on coś przyzwie. Proszę, ostatni... Ja jestem na hitka, nieistotny z jakiego kombosa. On ma ostatni pasek.
Uwaga, ojcze!
Boję się jedynie, wiecie czego? No właśnie, że za szybko uniknę. Dobra, nie ma co walczyć. To jest właśnie problem teraz tego jeziora dziewięciu, że odblokowywuje nam się, przynajmniej w moim przypadku, jak mam ten. Jak my stąd wracaliśmy? Jak mam trzeci poziom. Aha, bo ja stąd nie mogę wrócić. Ja się muszę z tym łosiem bić. Chyba, bo nie mogę wrócić. Przecież. Chyba że jest szansa, że wejdę, on mnie nie zobaczy i szybko skorzystam z bramy, bo widziałem bramę po prawej. Nie, nie podchodź. Da się, dobra. Czyli trzeba do niego na tyle mocno podejść, żeby on się aktywował.
A właśnie, przecież to jest wieża Muspelheimu, chyba. Może nie. Nie wiem, tutaj się teleportujemy. Bo zdobyliśmy ten szyfr Muspelheimu.
No panowie, wy to umiecie podróżować.
A to jest piękne.
Może mi powiesz, jak zaczęła się historia z Baldurem?
Po prostu do nas zapukał.
Baldur z Asgardu złożył wam wizytę?
Tak, przyszedł i sprowokował walkę. Powiedział, że chce się czegoś dowiedzieć. Powiedział, wiem, czym jesteś.
O, później jeszcze do tego wrócimy. Czego dokładnie chciał się dowiedzieć?
Byłem już wtedy pod podłogą.
Powiedział, że dobrze wiem, czego chce. Może mnie z kimś pomylił.
Ha, bardzo interesujące.
O, powieści Mimira. Mimir na temat Baldura. Mimir pomaga nam się dowiedzieć, dlaczego Baldur, jeden z asów, nawiedza nas w domu. Nawiedził. Wiem, czym jesteś, wiesz, czego chcę, za kogo on nas ma. Mimir doskonale wie. Siema, Brok, co u ciebie?
Pomożecie mi w czymś?
Zaraz. Ulepszenie szpona, okej. No i przy okazji mamy talizman. A, to jest ten. A w ogóle mam 36 kafli srebra. Przydałoby się na coś to wykorzystać.
To co będzie?
Mam trzeci poziom, to jest słabo. Ja chcę iść w siłę, wiecie? I chcę najlepiej mieć tutaj. Dlatego właśnie idziemy do Muspelheimu. Potrzebujemy rozżarzonego węgla. No na logikę, no.
Wkrótce i przynieście więcej szajsu.
Rozżarzony węgiel to mi się kojarzy tylko z Muspelheimem, jak chodzi o krainy. Dobra. I co, i tutaj będzie Muspelheim? Powinien być. Bo my odblokowaliśmy cały szyfr i mamy udostępniony jakby Muspelheim, bo nawet była misja, jak dobrze kojarzę. Udaj się do Muspelheimu. Biorąc pod uwagę kryształy, to raczej będzie to. Ja, tylko... Jak ja mam się tam dostać?
Dobra. O! To jest ten szyfr Muspelheimu, jak nic. No właśnie. Helheima nie chcę. Svartalfheimu nie chcę. Zresztą nie mam Svartalfheimu. Jotunheim nie. Dwanaheimu nie zadziała. Świat dostępny Muspelheim. Udaj się.
Kim byli ci dwaj z Baldurem? To naprawdę synowie Tora?
Tak, Magni i Modi. Większych matołów nie znajdziesz w całym Asgardzie. Zrobią wszystko, czego zażąda od nich wuj.
Są głupi?
Tak, głupi, ale niebezpieczni. Gdy zejdą się razem, sieją śmierć. Ale często gubi ich żądza rywalizacji. Już od małego byli cholernie silni.
O.
Pamiętam, jak pewnego razu gigant Hrungnir zaatakował Tora.
Innym razem, głowo.
Magni i Modi. Magni i Modi, synowie Tora, pomagają wujowi Baldurowi nas odszukać. Są silni, niebezpieczni i głupi. Mimir zna historię o ich Hrungnirze. Poproszę go później, żeby ją mu powiedział. A to przypadkiem nie jest ta historia, co Thor pokonał tego olbrzyma jednym ciosem, ale jego cielsko na Thora spadło i nie mógł się podnieść, a synowie jego po prostu mu podnieśli sobie całe ciało, jak gdyby nigdy nic. Aha, to jest kryształ, myślałem, że jakiś duch. Wygląda to ładnie. Szczerze. To co, witamy Muspelheim. Jeszcze nie. Chyba coś zepsułem. Ale jednak nie.
Rany.
Skompletowany zaginiony język.
Ale czy to jest śnieg?
Świat ognia. Gdzie ty widzisz śnieg?
Spada tak podczas wielkich pożarów.
Cała ta ziemia to jeden wielki pożar. Źródło wszelkiego ognia, a także słońca i gwiazd, jeśli wierzyć legendom.
A powinniśmy? To znaczy, stoimy tu i jakoś nie płoniemy.
Jeszcze.
No wiesz, mogło się tu całkiem mocno ochłodzić od zarania dziejów, nie sądzisz?
<laughs> Jeszcze.
W Niflheimie też nie zamienisz się w sopel lodu. Taka jest kolej rzeczy. Wszystkie skrajności z czasem słabną. Ogień płonie mniej jasno, ludzie starzeją się co dnia. Odcięte głowy przytracza się do pasów. Takie jest życie.
Dobrze, Mimir.
Okej, teraz po... O! Czyli nie wiemy o Muspelheimie nic. Czyli musimy iść po kolei. Najpierw tu. Wiecie co, boję się, że wszystkie potwory będą na wysokim poziomie w Muspelheimie. Słyszałem jakiś... Jakby był smok. Albo to tylko lawa i... Ta, to lawa na szczęście. Tędy nie przejdziemy. Albo tutaj w lewo. Ale tu się chyba zjaram. A jednak nie. No tutaj też nie. Czyli tylko prosto mogę iść. Ewentualnie prosto. Coś się wydarzy, czuję to w kościach. Na razie tak wiecie co, biegnę przed siebie po prostu. Ale coś mnie niepokoi. Czemu jeszcze nic nas nie zaatakowało? Nie na pewno gram w God of War'a? Szczególnie, że Muspelheim to kraina ognia, to mi się kojarzy, jakby zaraz miało mnie, nie wiem, stado demonów ognistych jakieś atakować. O. O wilkach mowa. A to Brok jest! Broku, prawie cię zabiłem toporkiem, który ty zrobiłeś. Muspelheim. Broku, coś mnie tak straszysz. Siema.
Chyba lubisz ciepło, Brok.
Ciepło jest pieruńsko ważne w mojej branży. Sprawia, że nawet przestrzeń jest uległa jak baranek. Weźmy chociażby te wasze magiczne drzwi. W tych okolicach przechodzą jedne w drugie. Nie trzeba stać nad nimi z batem. Przejdźcie się i uruchomcie jakieś, to zobaczycie, podróżowanie po Muspel to pestka. O ile się nie usmażycie.
Okej.
Co podać?
Coś nowego, czy tylko... Nie to. No dalej, tylko te trzy. Ale co bym chciał, jak już? Serio, to są legendarne rzeczy na czwartym poziom? Epickie, przepraszam. To bym chciał. Bo to mi dodaje siły. Co prawda te mi dużo więcej dają obrony, ale to mi dużo dodaje do siły.
Jak wolisz.
A ja lecę w siłę. Kolejny.
Jest kolejny.
Co, będzie coś o...
Tego zwą Surt.
No, Surtrze coś jest.
Ano, pierwszy ze wszystkich.
Robi płonący miecz.
Legendarny oręż.
Walczy z Torem i Odynem. To przeszłość czy przyszłość?
To już chyba kwestia punktu widzenia.
Okej.
Odblokujemy bramę na szybko. Super. I ołtarz. Nie tylko legendy. Giganci pozostawili po sobie... A nie, to nie to. Nie tylko legendy. Co, serio nie mamy absolutnie nic? Szkoda. Dobra, ja myślę, że sobie w tym miejscu zakończymy odcinek. Wyruszymy w dalszą drogę w kolejnym. Dotarliśmy w końcu do Muspelheimu. Jego tajemnicę odkryjemy, no właśnie w kolejnym odcinku, bo nas, ładnie mówiąc, wędrowiec zajął. No co, ja się z wami pożegnam, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć.